Hejka, tu Daria z mydecoria. Jeśli podoba Ci się mój kanał, moja twórczość, to zapraszam Cię do subskrybowania mojego kanału i na film, w którym będziemy robić takie piękne pudełko z paskami, postarzaniem, shakerem w środku, takim ślicznym i yy, zielenią, beżami. Zapraszam na film. Dekorowanie pudełka zaczynam od zagruntowania podkładem akrylowym. Lekko przecieram papierem ściernym. Dół pudełka maluję na migdałowy. Przyklejam washi tape dookoła pudełka. Docisnęłam brzegi taśmy, aby kolejna warstwa farby nie podciekła pod nią. Każdy pasek ma podobną szerokość. Maluję je na szparagę. Robię pociągnięcia w dół, aby farba ładnie i równo się rozłożyła. Po wyschnięciu zdejmuję taśmę. Wolę używać do tej czynności washi tape niż taśmy malarskiej, bo mam większe panowanie nad nią. Taśma malarska lubi się odklejać i zdejmować warstwę farby. Na wieczku pudełka przykleiłam zimową wróżkę. Wokoło niej odbijam szablon z girlandą ze śnieżynkami. Używam do tej czynności gesso w paście. Przytrzymuję szablon na środku i nakładam pastę. Zdejmuję szablon. Zimową wróżkę lakieruję kilka razy pouring glaze. Każdorazowo nakładam małą porcję lakieru.
Zrobiłam wyciski z masy lekkiej. Przyklejam ozdobny dekor na klapkę, tak aby końcówka nachodziła na boczne ścianki. Używam do tego kleju błyskawicznego. Delikatnie przyciskam ornamenty do pudełka, aby nie było żadnych dziur. Wokoło połówki medalionu nakładam heavy body gel. Na środek wróżki wysypuję trochę złotych mikrokulek. Zamykam kopułkę. Nasza panienka jest zamrożona i zamknięta, dlatego jest tam tak jasno. Dokładam heavy body gel dookoła medalionu, aby zakryć wszystkie dziury. Przyklejam dookoła medalionu wcześniej przygotowany sznurek z masy lekkiej. Zniweluję krawędzie między medalionem a pudełkiem, a także domknę całość i mikrokulki nie będą wypadać.
Docinam odpowiednio sznurki pod skosem, tak jak wskazuje wzór. Dokładnie, ale delikatnie dociskam z każdej strony. Sorry, że przerywamy ten tutorial, ale chcę powiedzieć, że w sklepie jest minus dwadzieścia procent na kod Black Friday, a w zakładce promocje minus pięćdziesiąt procent, także leć i rób zakupy. Sznurki przyklejam również na dolnej i górnej części pudełka, na każdej ze ścianek. Nadmiar sznurka zawijam na kolejną ściankę i już na płaskiej powierzchni dodaję kolejny sznurek. Klapkę oraz ornamenty maluję farbą akrylową nugatową. Wnętrze oraz sznurki na pudełku również otrzymały beżowy kolor. Całość zabezpieczam lakierem matowym. Lakierowanie jest mega istotnym krokiem przed nałożeniem pasty postarzającej. Unikniemy brzydkich plam i słabego blendowania. Pastę wtłaczam przy pomocy pędzla. Staram się, aby każdy zakamarek i dziurka były nią pokryte. Wyjeżdżam delikatnie na ścianki pudełka.
Nadmiar ścieram mokrą chusteczką. Głównym celem pasty jest dostanie się do wklęsłych elementów, co spowoduje naturalne zabrudzenia przedmiotu. Uwielbiam ten efekt. Od razu projekt wygląda jak milion dolarów. Nakładam pastę również na szablon i sznurek przy wróżce. Lekko cieniuję paski. Zaczynam od linii po lewej stronie na około jedną czwartą pudełka, następnie łączę z dołem, tworząc delikatny łuk i robię linię po prawej stronie. Następnie ścieram szmatką, aby rozblendować granice. Powtarzam krok na każdym z paseczków.
Dzięki, że obejrzałaś do końca. Daj znać w komentarzu, co myślisz o tego typu pudełku. Subskrybuj mój kanał, łapki w górę i do zobaczenia za tydzień. Pa! Wesołych świąt!